Halo, dzień dobry, to Andrzej Pastuszek, Boxing.pl. Kolejny vlog RSC o sensacji, która stała się 30 lat temu największa sensacja w historii boksu zawodowego. Mike Tyson poległ z Jamesem Busterem Douglasem. Mike Tyson był faworytem w stosunku 42-1 z Busterem Douglasem. Buster Douglas był powszechnie lekceważony, zlekceważył go również Mike Tyson, ale ta historia, ten wielki upadek Mike'a Tysona ma wiele wątków, dlatego chcę o tym powiedzieć, może nie wszyscy z Was się tym mocno interesowali. Mike Tyson, który miał wówczas 37 zwycięstw, 0 porażek, uznawany był za nieposkromioną bestię, za człowieka, który nigdy nie przegra. Przegrał z zawodnikiem, z którym teoretycznie nie miał prawa przegrać. Dlaczego? Powodów było wiele. Właśnie chcę moje trzy grosze na temat tej walki dorzucić. Naprawdę walka, która zmieniła historię wagi ciężkiej, która niestety zepchnęła z tronu Mike'a Tysona i która sprawiła, że Mike Tyson tak naprawdę nigdy nie wypełnił swojego potencjału, a właściwie decyzje podjęte przez Mike'a Tysona w trakcie kariery sprawiły, że nigdy on tego swojego potencjału do końca nie wypełnił. Oczywiście ta porażka z Jamesem Busterem Douglasem była tylko konsekwencją złych ruchów w karierze Mike'a Tysona. A więc zacznijmy może od jego przeciwnika, James Buster Douglas. Powszechnie lekceważony, skazywany na porażkę z Tysonem, jak mówiłem, 42-1 faworytem był żelaznym, żelaznym Mike Tyson. Nikt nie wierzył w to, że może go pokonać Buster Douglas, ale ludzie, którzy głębiej siedzieli w boksie zawodowym, tak jak siedzimy my, którzy tworzymy tego vloga, czyli ja i wy, my znamy dzisiaj zawodników troszeczkę bardziej, również ci, którzy głębiej siedzieli w boksie zawodowym, wiedzieli, że James Buster Douglas to kawał zawodnika, który też właśnie nigdy nie był w stanie wypełnić swego potencjału. Jego ojciec Bill Douglas również był pięściarzem, był trenerem przez dłuższy czas Jamesa, natomiast oni różnili się bardzo charakterologicznie. Bill Douglas to był twardziel, uznawany był za bardzo twardego zawodnika, natomiast James Buster Douglas od początku uznawany był za mięczaka. Już na początku swojej kariery przegrał z debiutującym Davidem Bayem, nie wyszedł do trzeciej rundy, nie wyszedł z narożnika, pomimo tego, że nie przyjął w tamtej walce zbyt wielu mocnych ciosów. Jego ojciec był kompletnie załamany, spoliczkował swojego syna, był wściekły, że James Buster Douglas się poddał. To zdarzało się później jeszcze kilkakrotnie Douglasowi, czy to na sparingach, czy to w walkach. Był powszechnie uznawany za zawodnika, który nie ma mentalności mistrza, który jest miękki, który w trudnych sytuacjach po prostu się poddaje. Dlatego też trudno było przypuszczać, że sprawi ten James Buster Douglas takie kłopoty Mike'owi Tysonowi, że w ogóle będzie się opierał, że w ogóle ta walka wyjdzie poza pierwszą, drugą, Góra trzecią rundę. Jak się stało, wszyscy dzisiaj wiemy, natomiast wówczas spadło to jak grom z jasnego nieba, że Mike Tyson został znokautowany przez Jamesa Bustera Douglasa. Tymczasem od dawna w obozie Tysona było wiadomo, że nie dzieje się dobrze. Kilka dni przed walką na publicznym sparingu rzucił go na deski Greg Page, zawodnik, z którym bardzo łatwo do tej pory radził sobie Mike Tyson na tych sparingach i właściwie ten sparing, który do dzisiaj możecie zobaczyć na YouTube, jest dokładnie taki sam jak walka z Jamesem Busterem Douglasem. Tyson niezainteresowany, o krok spóźniony, ciut wolniejszy, przyjmujący ciosy, przyjmujący kontrujące prawe, przyjmujący podbródkowe. Dokładnie to samo się stało w walce z Jamesem Busterem Douglasem. Oczywiście nikt poważnie nie brał tego sparingu. Wydawało się, że Tyson po prostu miał słabszy dzień. Tymczasem był to identyczny Tyson, jaki wyszedł do ringu z Jamesem Busterem Douglasem. Poza walką, bez oka tygrysa, bez dynamiki, bez szybkości, która cechowała Tysona. Jakie na to złożyły się czynniki? Przede wszystkim to, że w pewnym momencie Mike'a Tysona przejął Don King, co oczywiście odbiło się dobrze na portfelu Mike'a Tysona, chociaż tak naprawdę nie wiemy, ile z tych ogromnych pieniędzy dostawał Mike Tyson. Natomiast jeśli chodzi o całą sferę menadżerską, promotorską, to Don King zatrudnił ludzi, którzy byli mu ulegli, nieudaczników takich jak Jay Bright, jak Aaron Snowell, którzy stali w narożniku Mike'a Tysona, przeciętni, bierni, ale wierni, kontrolowani przez Dona Kinga. Wiemy, że przecież genialny Cus D'Amato pozostawił spuściznę, pozostawił ten wspaniały styl peekaboo, który dla Mike'a Tysona był idealny. Wszyscy wiecie, jak to wyglądało, jak wspaniale Mike Tyson ścinał ring za tą gardą peekaboo, jak fantastycznie balansował tułowiem i jak ruszał na swojego przeciwnika. Kontynuatorami tradycji D'Amato byli najpierw Teddy Atlas, który trenował Mike'a Tysona, potem Kevin Rooney, znakomici fachowcy, oni ten styl peekaboo znali od podszewki, natomiast Bright i Snowell po prostu żerowali na tym, co wypracowali wcześniejsi trenerzy. Oczywiście upadek Tysona nie nastąpił od razu, były zwycięstwa z Williamsem, z Frankiem Bruno, które troszeczkę zaciemniały obraz sytuacji. Tymczasem Mike Tyson, fantastyczny Mike Tyson, był coraz słabszy, tak naprawdę Snowell i Bright nie byli w stanie zmotywować go do treningu i to wyszło wszystko w Tokio przeciwko Jamesowi Busterowi Douglasowi, który z drugiej strony po raz pierwszy i chyba ostatni w karierze był zmotywowany śmiercią matki, postawił wszystko na jedną kartę, był niesamowicie twardy w ringu, agresywny, zdecydowany, pokazał wszystkie atrybuty, o których się mówiło od lat o Jamesie Busterze Douglasie. Pech Mike'a Tysona polegał na tym, że wszystko to udało się Busterowi Douglasowi właśnie w walce z Mike'em Tysonem. Mike Tyson używał życia, kosztował japońskich gejsz przed tym pojedynkiem. Wiemy, że Wiemy, że nie prowadził się sportowo, wiemy, że ta dwójka trenerska, o jakiej mówiłem, nie była w stanie zmotywować go do niczego. Ten upadek Mike'a Tysona przebiegał powoli, natomiast kulminacyjny moment był właśnie w Tokio, kiedy to poległ z Jamesem Busterem Douglasem. Co można powiedzieć o Brightie i Snowellu? Idealnie ujął to Matt Barański, były cutman Mike'a Tysona, który też już nie był w narożniku Mike'a Tysona w tej walce, który powiedział, że Jay Bright nie odróżniłby dupy od łokcia i tak właśnie fachowość trenerska Jaya Brighta się rysowała. Podobnie jego kompan i partner Aaron Snowell. Oni jeszcze przez jakiś czas bazowali na tym, co wypracowali D'Amato, Rooney, Teddy Atlas, natomiast ten upadek Mike'a Tysona coraz, coraz bardziej był do przewidzenia. Oczywiście przez ludzi z jego sztabu, no bo nikt inny nie wiedział, co tam tak naprawdę się dzieje, że Mike Tyson przestaje używać kombinacji, że nie pracuje mocno na treningach, że za bardzo skupia się na sile jednego ciosu. To nie był już Mike Tyson, którego widzieliśmy w wcześniejszych walkach, pomimo że ciągle młody, pomimo tego, że nie zapomniał, jak się boksuje, to nie był już ten sam Mike Tyson. Duże, duże zmiany oczywiście też były w sferze mentalnej. Mówiło się o tym, że przyjmował antydepresanty przed walką z Jamesem Busterem Douglasem, dlatego właśnie nie było tego oka tygrysa, tej dynamiki, tej agresywności Mike'a Tysona, z jakiej pamiętaliśmy go z wcześniejszych pojedynków. Jeśli chodzi o narożnik, to takim najlepszą wizytówką tego, co zrobili ludzie z narożnika Tysona, był fakt, że nie mieli oni z tego żelazka do tamowania opuchlizny. To jest taka, to się nazywa po angielsku enswell, to po prostu przykłada się, to jest kawałek metalu, który przykłada się do opuchlizny. Ci panowie nawet nie mieli tego w swoim bagażu, oni po prostu przyszli kompletnie nieprzygotowani do ringu. Jeden z nich zaimprowizował taką lateksową rękawicę, uciął, napełnił wodą i zawiązał i tą gumową rękawicą, tę gumową rękawicę przykładali do opuchlizny Mike'a Tysona. Niektórzy nawet żartowali, że przykładali prezerwatywę do tej opuchlizny Tysona, natomiast to był taki obrazek, który świadczył o profesjonalizmie tamtej ekipy Mike'a Tysona. Tak jak mówię, nie było Atlasa, nie było Kevina Rooneya, oczywiście najgorsze, że nie było Cusa D'Amato, natomiast nieudacznicy, jakich wybrał Don King i zresztą sam Mike Tyson, dlatego że on bardzo dobrze się ze swoimi kumplami czuł, natomiast nie był to profesjonalny narożnik, nie byli to ludzie, którzy byli w stanie zmotywować ani do treningu, ani cokolwiek podpowiedzieć w walce Mike'owi Tysonowi. Oczywiście o Jamesie Busterze Douglasie można używać samych superlatyw w tym pojedynku. Wyszedł zmotywowany, wyszedł agresywnie, miał świetny jab, doskonale ruszał się po ringu. Naprawdę od pierwszej rundy Polował na podbródkowe, już trafiał podbródkowymi Mike'a Tysona, wyszedł kompletnie bez żadnego respektu. To nie był mięczak, którego wszyscy pamiętali z dawnych walk. No może z wyjątkiem kilku. W fajny sposób pokazał się w walce o pas IBF z Tonym Tuckerem, przegrał przed czasem, natomiast świetnie pokazał się do momentu przerwania w tym pojedynku. Natomiast w innych walkach różnie to bywało. Ciężko było się zebrać do treningu Douglasowi. Tutaj oczywiście on wiele mówi o matce, o motywacji, natomiast on już wiele razy swoją karierę próbował wcześniej poderwać, już kilkakrotnie próbował tych wielkich zmian, już się zapalał do ostrego treningu, to potem ciężko było go zagnać na salę treningową. Po prostu ten Buster Douglas był takim zawodnikiem bardzo, bardzo nierównym i ciężko było go do takiego konsekwentnego treningu zaprzęgnąć, natomiast przed tą walką z Mike'em Tysonem trenował jak szalony i tak jak mówię, po raz pierwszy wypełniał i chyba ostatni wypełniał ten swój potencjał. To, co pokazał w tej walce, było naprawdę znakomite, z timingiem, z werwą, z pełnym repertuarem uderzeń. Od pierwszej rundy prawe, podbródkowy, świetnie chodzący jab. James Buster Douglas był kapitalnym zawodnikiem w tej walce, naprawdę zawodnikiem, który mógłby namieszać, który mógłby powalczyć z każdym niemal ciężkim. Był twardy, przyjmował ciosy Mike'a Tysona. Przecież ten podbródkowy z ósmej rundy nigdy, nigdy wcześniej by nie powstał po takim, no nawet by pewnie nie chciało się poderwać po takim uderzeniu z desek Douglasowi, natomiast tutaj szedł jak po swoje, szedł na Mike'a Tysona bez żadnego respektu. Natomiast Tyson zupełnie niezainteresowany pojedynkiem, polujący na pojedyncze ciosy, tak jak mówię, ze zwolnionym refleksem, brak dynamiki. I niestety to się wszystko, wszyscy wiemy, jak to się skończyło w 10. rundzie. Oczywiście było to długie liczenie w ósmej, ale czy tak naprawdę Mike Tyson zasłużył na to zwycięstwo? Był obijany niemiłosiernie od pierwszej rundy, pokazał tylko w tym pojedynku niesamowitą twardość i że ma mocną szczękę, bo niesamowite lanie zbiera od początku od Bustera Douglasa. Jak ta walka mogłaby wyglądać, gdyby był to taki prime Mike Tyson, doskonale przygotowany, mimo tego, że fantastycznie zaprezentował się w tym pojedynku James Buster Douglas, to myślę, że jego styl był jednak stworzony dla Mike'a Tysona, który z tych przestrzelonych podbródkowych na pewno zostałby skontrowany przez Tysona tym fantastycznym lewym sierpowym. Tyson, Prime Tyson, taki, który był świetnie przygotowany mentalnie, fizycznie, miał kapitalną defensywę, on nie przyjmowałby tych ciosów Jamesa Bustera Douglasa, unikałby jabu, kontrowałby wszystkie ciosy. Myślę, że niesamowity był Mike Tyson, Prime Tyson, kiedy wpędzał swoje ciało w ten moment obrotowy za tą gardą peekaboo, kiedy błyskawicznie ścinał ring. Myślę, że James Buster Douglas nie utrzymałby Tysona na dystans. Myślę, że Tyson Taki w pełni formy wygrałby ten pojedynek przed czasem, co niczego nie ujmuje Jamesowi Busterowi Douglasowi, który w tym pojedynku pokazał kawał boksu. Pokazał kawał boksu, pokazał, że przynależy do czołówki. Niestety było to tylko na chwilę, bo w pojedynku z Evanderem Holyfieldem znowu wrócił ten dawny James Buster Douglas, czyli zawodnik, któremu się po prostu nie chce. Natomiast w walce z Tysonem to było 100 albo 120% Jamesa Douglasa. Naprawdę fantastyczny pięściarz zaprezentował się w ringu. Z przyjemnością można popatrzeć na ten pojedynek, bo tak jak mówię, kawał znakomitego boksu pokazał James Buster Douglas. Natomiast Mike Tyson nigdy już nie wrócił taki sam. Wiadomo, że po więzieniu on jeszcze odzyskał tytuły dzięki Donowi Kingowi, dzięki właściwemu matchmakingowi, dzięki temu, że tam mistrzami byli tacy zawodnicy jak Bruce Seldon, natomiast nie był to już ten sam Mike Tyson. Oczywiście pewne rzeczy dało się poprawić w stosunku do tej walki z Busterem Douglasem, to znaczy Tyson był na pewno zmotywowany, na pewno pracował mocniej, na pewno dużo pracował nad atletyką, nad ciężarami, ciężkimi ciężarami, czego nie robił wcześniej, ale to niestety nie pozostało bez wpływu na ten jego właśnie styl peekaboo. Ten balans tułowia nie był już ten sam, nie potrafił tak dynamicznie ścinać ringu Mike Tyson. Były mięśnie, natomiast nie było już tej gibkości, nie było tej dynamiki, nie było tej szybkości. Był to wciąż dobry pięściarz, ale już nigdy nie wrócił do dawnej formy Mike Tyson, a Mike Tyson z tych najlepszych lat to była po prostu ofensywna maszyna. Ten Mike Tyson moim zdaniem znokautowałby Jamesa Douglasa, nawet Jamesa Bustera Douglasa w takiej formie, w jakiej James Buster Douglas był w Tokio, dlatego że był bardzo, bardzo dobry w ofensywie. Douglas to była fantastyczna maszyna ofensywna w tej walce, natomiast był zbyt otwarty w walce z takim prime Tysonem, który świetnie ścina ring, który kontrowałby tymi ciasnymi sierpowymi. No myślę, że jednak Mike Tyson poradziłby sobie z Busterem Douglasem. Natomiast był to wielki dzień Jamesa Bustera Douglasa, była to największa sensacja w historii boksu. Także będę już kończył ten odcinek. Warto obejrzeć ten pojedynek i zobaczyć, w jaki sposób zaprezentowali się obaj zawodnicy. Cień Mike'a Tysona i fantastyczny tego dnia James Buster Douglas. Dzięki. Jeśli ten odcinek Wam się podobał, proszę o łapki w górę, udostępniania, lajki. Jak zawsze zostawię link do Patronite. Kto chce, może mnie wspierać na Patronite. Zostawię też link do Twittera, możecie mnie obserwować na Twitterze. Jeśli myślicie, że takie cykliczne, historyczne odcinki o wielkich walkach mają sens, dajcie znać, to na pewno będziemy to robić w przyszłości. Teraz jeszcze na koniec polecę fantastyczną książkę właśnie o walce Tysona z Douglasem. Tutaj całe kulisy są naprawdę fantastyczna historia zarówno Mike'a Tysona, jak i Bustera Douglasa. Warto przeczytać, warto by było to przetłumaczyć kiedyś na język polski. A teraz dzięki, cześć, do zobaczenia, do następnego RSC.